Z okazji setnej rocznicy urodzin Stanisława Lema Polskie Towarzystwo Wydawców Książek przy wsparciu Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie zorganizowało konkurs na najpiękniej wydaną książkę tego wspaniałego twórcy literatury science fiction i filozofa. Wydawcy nadesłali dobrze ponad 100 egzemplarzy książek, które oceniało jury. A wśród autorów projektów byli tak znakomici polscy graficy jak Jan Młodożeniec, Jan Samuel Miklaszewski, Marian Stachurski, Andrzej Heidrich czy Daniel Mróz.
Honorową nagrodę specjalną konkursu Polskiego Towarzystwa Wydawców Książek na najpiękniej wydaną książkę Stanisława Lema otrzymuje Wydawnictwo Literackie. Za serię książek z lat 1959-74 w opracowaniu graficznym Daniela Mroza oraz za serię książek wydawaną od roku 2012 w opracowaniu graficznym Przemka Dębowskiego. Jury przyznaje tę nagrodę w uznaniu zasług wydawnictwa za umożliwienie czytelnikom obcowania z wielką sztuką literacką, plastyczną i edytorską w jednym.
Nagrodę honorową w konkursie Polskiego Towarzystwa Wydawców Książek na najpiękniej wydaną książkę Stanisława Lema otrzymuje Wydawnictwo Literackie za książkę Cyberiada, wydaną w roku 1965 w opracowaniu graficznym pana Daniela Mroza. Warto podkreślić, że nagrodzona książka została opublikowana ponad 50 lat temu, co świadczy o maestrii Daniela Mroza, o uniwersalizmie jego twórczości, ale także o klasie Polskiej Szkoły Grafiki Książkowej.